Przygotowania rozpoczęliśmy 20 stycznia. Zaczęliśmy trenować przede wszystkim w terenie, bo mamy również do dyspozycji halę, ale przeplatamy treningi w hali z treningami w terenie. Takie biegi wytrzymałościowe. Mamy zaplanowane 8 sparingów. Jeden zagraliśmy w tamtym tygodniu z Tempo Cmolas, przegraliśmy go, ale w takich meczach nie jest najważniejszy wynik. Ważne, że ten mecz pobiegaliśmy na bardzo dobrze przygotowanym boisku w Tarnobrzegu, jak również dzisiaj gramy sparing z GKS-em Obrazów, też na bardzo dobrym boisku. Mamy zaplanowane jeszcze serię gier z Dikozami, Koprzywnica, Świniarami i Stalą Nowa Dęba. Pracujemy nad wszystkimi elementami, wiemy, gdzie mieliśmy jakieś tam swoje problemy. No, może się wydarzyć tak, że odejdzie od nas najbardziej bramkostrzelny nasz zawodnik Igor, będziemy go musieli zastąpić, ale na tym pracujemy na treningach. Na ten moment oprócz testów Igora nie mamy informacji o tym, żeby ktoś od nas odszedł. Mamy dość szeroką kadrę, kwestia tylko jest, żeby wszyscy w miarę trenowali, ale wiadomo, jak to jest w takich klubach. No, mamy tam też swoje problemy, ale przygotowania idą pełną parą. Na pewno tą pozycję chcielibyśmy poprawić. No, zobaczymy, jak te pierwsze mecze, co pokażą pierwsze mecze, bo to jest początek rundy i wtedy może o jakichś celach więcej będziemy rozmawiać. Gramy dzisiaj swoim składem, do składu doszedł tylko jeden zawodnik z drużyny juniorów młodszych i jemu się przyglądamy i będziemy go chcieli włączyć do kadry.
Polu karnym! Nabiegaj, nie stój!